Świętego. Drodzy wierni, tym, <clears throat> tą mszą świętą zaczynamy uroczystości Triduum Paschalnego i <clears throat> Ewangelia, z której, którą przed chwilą nabożnie słuchaliśmy, pokazuje nam całą postawę Jezusa Chrystusa, jaką jest postawa służebna i postawa przede wszystkim miłości. Obrzęd obmycia nóg apostołom był bardzo wiele znaczący, ale był symbolem, który oznaczał miłość Chrystusową. Pan Jezus nie obmył nóg byle komu, nie wziął ludzi z ulicy, nie wziął ludzi innych fałszywych religii, żeby im nogi obmywać. Nie obmył nawet nóg świątobliwym niewiastom. Zrobił to wyłącznie apostołom. Apostołowie byli tymi, którym On jako nauczy-, nauczyciel, mistrz, jako Pan obmył nogi. I dlatego obmycie nóg nie oznacza jakiejś tam czczej symboliki, nie jest to czcza e, symbolika, jest to e, wskazanie e, przez Pana Jezusa e, szczególnej godności apostołów i szczególna dla nich nauka. Widzimy, że święty Piotr wzdraga się, e, by Pan Jezus obmył mu nogi. On wie, e, kim jest Pan Jezus. On zna swojego mistrza i wie, że jest niegodzien, ażeby Pan Jezus mu nogi, nogi umywał. Robi to, pozwala na to dopiero wtedy, gdy Pan Jezus mu to nakazuje. Święty Piotr jest posłuszny Panu Jezusowi. Gdy ten mu rozkazuje, ten się go słucha. I tak również robią inni apostołowie. To symboliczne obmycie oznacza dopełnienie, dopełnienie w apostołach świętości. Pan Jezus mówi, że wy, wy jesteście czyści, ale jeszcze trzeba im nogi obmyć. To znaczy, że przez te lata przebywając z Panem Jezusem bardzo już dobrze pojęli, kim On jest, pojęli Jego naukę, ale jeszcze nie całkowicie. I oto w przededniu Triduum Paschalnego, Jego męki, w czasie wieczerzy, w czasie której ustanowił sakrament mszy świętej, ofiarę mszy świętej i ustanowił sakrament kapłaństwa, on dokonuje jak gdyby wypełnienia, wypełnienia łaski w apostołach i ostatecznie uczy ich, można powiedzieć tym ostatnim gestem, jak mają się oni zachowywać. Robi też to Pan Jezus dlatego, żeby dać przykład apostołom, że powinni sobie wzajemnie służyć, że urząd, do którego zostali wyznaczeni, urząd apostolski jest służbą. Jest to służba nie byle komu, nie jest to służba człowiekowi, jest to służba samemu Bogu, Jezusowi Chrystusowi, Bogowi, Bogu człowiekowi, służba Zbawcy, jest to służba Kościołowi Świętemu, bo po to apostołowie przyjęli sakrament kapłaństwa w czasie ostatniej wieczerzy, ażeby usługiwać, usługi, usługiwać świątyni Panu, Panu Bogu, składać ofiarę Trójcy Przenajświętszej, przebłagiwać, upraszać potrzebne łaski i dziękować, składać dziękczynienie za wszystkie łaski, które Bóg ludziom uczynił. I ten urząd pośrednictwa został ustanowiony właśnie w czasie ostatniej wieczerzy, został przekazany w czasie ostatniej wieczerzy apostołom. Jako apostołowie mają właśnie służyć wzajemnie sobie, obmywać nogi, to znaczy, to znaczy służyć sobie wzajemnie, to znaczy <clears throat> upraszać odpuszczenie grzechów i tak dalej. Robić wszystko to, co apostołowie mieli do czynienia, czyli nas, na, naśladować Pana Jezusa i rozgłaszać Jego dobrą nowinę, naśladować Go całym swoim życiem. I dlatego obmycie nóg ma te głębokie, ma to głębokie znaczenie, które nie jest jakimś czym humanistycznym gestem, jest czymś, co jest świętą nauką Boga człowieka, jest świętą nauką zostawioną Kościołowi świętemu. Dlatego właśnie tylko i wyłącznie apostołowie byli tymi, którzy byli godni, ażeby, którzy zostali wyznaczeni, ażeby Pan Jezus im nogi, nogi umywał. Po to, żeby dopełnić w nich swoje dzieło, ażeby stali się prawdziwie godnymi apostołami, ażeby głosili Królestwo Boże po wszystkich krańcach ziemi. Tak jest właśnie znaczenie tego obmycia, obmycia nóg. Na samym końcu Pan Jezus mówi do apostołów: wy nazywacie mnie Panem i Nauczycielem i macie rację. Apostołowie byli godni, by Pan Jezus obmył im nogi, dlatego że wyznali w Jezusie Chrystusie Pana i Nauczyciela. Uznali Jego bóstwo, uznali Jego święte człowieczeństwo, uznali Jego zbawczą misję. I wyłącznie dlatego ich stopy zostały obmyte i wyłącznie dlatego zostali, zostali tak szczególnie uhonorowani. Zatem musimy rozumieć bardzo dobrze, co Pan Jezus chciał w ten sposób uczynić. Zwłaszcza, że dzisiaj nawet ten święty gest, który uczynił Pan Jezus, jest profanowany i fałszowany przez modernistów, przez pseudopapieża Bergoglio, który chce i umywa nogi nawet, nawet niewiernym, tym, którzy nie wyznają Jezusa Chrystusa, którzy nie wyznają jedynego Zbawcy w Jezusie Chrystusie. Tymczasem te, to mycie nóg jest, dokonało się w konkretnym miejscu, w konkretnym czasie, po ostatniej wieczerzy, po tym, gdy Pan Jezus zrobił dla ludzi, można powiedzieć, największą rzecz, mianowicie ustanowił ofiarę mszy świętej, która później dokonała się na, na krzyżu, na Kalwarii w Wielki, Wielki Piątek. Stąd też jest konieczność, konieczność i nasza, byśmy uzmysłowili sobie, że musimy być cali czyści, ażeby być godnymi wejścia do Królestwa Bożego, żeby pożywać ten święty pokarm, jakim jest <clears throat> Jakim jest Eucharystia, jakim jest ciało Jezusa Chrystusa, Jego Jego bóstwo, jakim jest Najświętszy Sakrament. Święty Paweł nas przestrzega przed niegodnym przyjmowaniem Komunii Świętej. Pamiętajmy, że Pan Jezus chce być z nami jak najściślej zjednoczonym, ale musimy do tego być, się przygotować, musimy być godni, musimy Go przyjmować w sposób jak najlepszy, być dysponowani do tego, by być, by być godnymi Pana Jezusa, by Jego, Jego święte ciało przebywało w nas w sposób godny. Do tego służy właśnie spowiedź święta, skrucha za grzechy i też do tego trzeba się wytrwale przygotowywać. Postarajmy się zatem, <clears throat> tutaj święty Paweł nas już przestrzegł i to surowymi słowami, przed niegodnym spożywaniem Komunii Świętej być jak najgodniejszymi, zachowywać się tak, żyć tak w każdej, w każdym momencie naszego życia Pan Jezus mógł do nas przybyć, przyjść i powiedzieć, że nasze serce jest prawdziwie e, dobrze przygotowaną komnatą na, na przyjście, na przyjście Króla. Pan Jezus jest Królem i chce nami władać, nad nami władać. Jest On Królem słodkim, którego królestwo jest, nie jest tyranią, ale jest królowaniem łaski Bożej, jest królowaniem dobra, jest królowaniem miłości. I my musimy wszystko uczynić, ażeby, ażeby być godnymi uczestniczenia w Jego orszaku, w tym królewskim orszaku Jezusa Chrystusa, Króla i wiecznego i najwyższego Kapłana. W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus.
Na wieki wieków.
Matko Niepokalana.
Módl się za nami.